W 2017 roku Mojang wypuścił artykuł, który był poradnikiem, jak budować domki. No i jak widzicie, ja zbudowałem tutaj ten domek. On wygląda z zewnątrz dokładnie tak samo. Nie ma żadnej kompletnie różnicy. No, to wejdźmy sobie do środka. I tutaj mamy tak crafting, mamy piecyki, mamy to narzędzie do netherytu, mamy szafę grającą, lodestone, kompostownik, loom. A tutaj oczywiście mamy enchanting na pełny poziom. No i to, co mi się w tym enchantingu podoba, że on nie zasłania nam okien, więc dalej mamy widok. Tutaj mamy głowę smoka. Tutaj mamy szlifierkę, mamy magazyn, mamy brewing stand, kowadło i stone cutter. Tutaj jeszcze mamy łóżko, no w podłodze, ale no tak się fajnie tutaj zmieściło. Tutaj mamy armor stand i tutaj za drzwiami mamy portal do Netheru. No, to tak on wygląda z wewnątrz, a na górze mamy farmę, na której mamy ziemniaki, mamy buraki, mamy pszenicę, mamy arbuzy, mamy dynię i mamy trzcinę cukrową. No i to na tyle w dzisiejszym odcinku. Jak Wam się podobał, to zostawcie łapencję w górę, zasubskrybujcie kanał i cześć.